Witam Was w dzisiejszej sobotniej aktualizacji na kanale Crypto Klein. Ostatnie kilka dni na rynku krypto oraz na Bitcoinie były dość intensywne oraz dość zmienne, ponieważ zaliczyliśmy spadek do pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, o czym pokazałem Wam na moim materiale na YouTubie podczas ostatniego materiału, co Wam za chwilę dokładnie pokażę na wykresie. Natomiast jest kilka rzeczy, o których musimy sobie porozmawiać. Spojrzymy sobie na dane on-chain klasycznie, zobaczmy sobie na aktualny buy sell pressure, który jest widoczny na Bitcoinie. Także zobaczymy, czego możemy się spodziewać i jest to potencjalna szansa na to, że aktualnie bull run zaraz się nam będzie zaczynał. Także zostawcie lajka, komentarz, suba, bądźcie na bieżąco pod tymi materiałami, a tymczasem przechodzimy do mojego wykresu. Znajdujemy się na moim wykresie maxdata kropka app i spójrzmy sami, pamiętacie z poprzedniego materiału pokazywałem Wam tutaj kilka istotnych poziomów, do których moglibyśmy zejść i zobaczcie sami, to jest dokładnie ten sam wykres, ten sam, który pokazywałem na poprzednim materiale. Spójrzcie sami na poziom, który Wam wskazałem, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto osiemdziesiąt sześć. Zeszliśmy do tego poziomu, który był poziomem płynnościowym tutaj z poprzedniego price action i zobaczyliśmy natychmiastową reakcję w górę. Natomiast buy sell pressure na wykresie pokazał nam tutaj dość niskie parametry w okolicach minus czternastu, który historycznie był dość dużym parametrem, jeżeli chodzi o dość niską, niską wartość, która wskazuje nam na wysokie wsparcie, e, zakupowe w tym momencie, więc to był Pro Alert, który ustawiałem również kilka dni temu, który również Wam udostępniałem. Także tak wygląda w tym momencie sytuacja na Bitcoinie. Mieliśmy rajd w dół sześć procent, mieliśmy rajd w górę sześć procent również. Tutaj zmierzmy sobie a, dokładnie, jaki był to ruch. Czekajcie, boom. Mieliśmy wzrost siedem procent, spadek siedem procent, także przez ostatnie kilka dni mieliśmy dość dużą intensywność na rynku. Natomiast pytanie, czy jest to dobry znak? Jest to bardzo dobry znak. Dlaczego? Ponieważ to, co wspominałem w poprzednim materiale, jeżeli ten poziom zostanie podtrzymany, jest to po pierwsze dla nas dobry znak. Natomiast spójrzmy sobie dalej. W tym momencie widzimy, że wygenerowaliśmy tak zwane lower low. Względem tego poziomu możemy sobie tutaj ten oto box usunąć, tą linię również możemy usunąć. Widzimy, że zeszliśmy poniżej, zebraliśmy płynność również z tych dołków, natomiast wygenerowaliśmy cały czas tutaj lower low, co jest generalnie dla nas w tym momencie również negatywne, ponieważ cały czas widzimy, że zaczynamy formować tutaj lekki trend spadkowy. Pytanie, co się stanie tutaj z tym aktualnym high? Jeżeli ten high okaże się lower high, tworzymy sobie tutaj lokalny trend spadkowy, według którego będziemy mogli podążać dalej w dolnym kierunku. Natomiast jak to się dalej potoczy, zobaczymy. Mamy w tym momencie weekend, mamy sobotę, więc jakby price action jest w tym momencie dość słabe. Zobaczymy, jak się to pokaże za parę dni. Tutaj mi się włączył Access Configuration na MaxData, którego nie chciałem Wam pokazywać, natomiast na szczęście nie ma tam żadnych cennych danych dotyczących private key. Natomiast w tym momencie musimy zwrócić uwagę na podtrzymanie. Poczekajcie, bo mi się tutaj włączył ten Włączył mi się cały czas ten pędzel. Natomiast mamy tak, do podtrzymania kolejny poziom będzie tutaj sześćdziesiąt jeden tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery. Jeżeli ten poziom zostanie podtrzymany, mamy tutaj lokalne pomieszanie i podtrzymanie tutaj aktualnego tutaj downtrendu, y, uptrendu i będziemy musieli walczyć o przebicie poziomu sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta czternaście, co nie będzie łatwe. Jeżeli ten poziom zostanie podtrzymany, zejdziemy niżej, wygenerujemy na wyższym timeframe cały czas lower high i będziemy kontynuowali tutaj lokalny trend spadkowy, co nie będzie dla nas najbardziej korzystną sytuacją. Także w tym momencie musimy oczekiwać, musimy czekać na to, co przyniesie nam poniedziałek, ponieważ jak dobrze wiecie, w weekendy rynek jest dość, e, nudny, natomiast najczęściej mamy ruchy dopiero z niedzieli, wchodząc w poniedziałek, więc będziemy musieli spodziewać się aktualnego ruchu. Natomiast patrząc z szerszej perspektywy, również kolejna rzecz, którą widzimy, może nam tutaj pokazywać, że poziomy pomiędzy sześćdziesiąt cztery tysiące dolarów oraz sześćdziesiąt tysięcy dolarów mogą nam się zamienić w długą perspektywę konsolidacyjną, aż, uwaga, do wyborów w Stanach Zjednoczonych, w których aktualnie, z tego co widziałem, e, prowadzi Donald Trump over, ponad Kamalą Harris. Natomiast to jest kolejne wydarzenie, o którym sobie musimy porozmawiać, które będzie miało dość kluczowe tutaj znaczenie na aktualny rynek krypto. Natomiast te dwa poziomy mogą w perspektywie szerszej pokazać nam również tutaj obszary konsolidacyjne. Kolejny news z dnia dzisiejszego mamy podczas weekendu, sobota, niedziela na giełdzie BingX. Bardzo łatwą i prostą promocję dla Was. Handluj jeden U S D T. Jak widzicie, giełda BingX ma pełnoprawne wsparcie dla języka polskiego, także cała giełda jest przetłumaczona, więc jest to dla Was bardzo, bardzo, bardzo proste. Wystarczy, że założycie konto z linku oficjalnego, który znajdziecie poniżej tego materiału, wchodzicie w tą oto promocję, zakładacie konto, robicie minimalny depozyt i robiąc pierwszą pozycję o wartości jednego dolara dostajecie jeden los, na podstawie którego możecie wygrać, uwaga, nawet dziesięć dolarów i tutaj są wszystkie różne nagrody. Wiadoma sprawa, im większy volume i tutaj depozyt zrobicie, otrzymujecie więcej losów, także to jest tutaj przyjemna akcja promocyjna dla nowych użytkowników na giełdzie BingX podczas tego weekendu, także do niej link znajduje się w opisie oraz na moim kanale na Telegramie również zobaczycie pełnoprawną instrukcję, jak wziąć w tym udział. Także to jest tutaj szybka aktualizacja z mojej strony weekendowa. Zobaczymy tak naprawdę, co przyniesie nam poniedziałek. Tak jak mówię, możemy spodziewać się kilkudniowej, o, fazy konsolidacyjnej pomiędzy sześćdziesiąt cztery tysiące a sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Natomiast jeżeli obydwa te poziomy zostaną podtrzymane, prędzej czy później jeden z tych poziomów pęknie. I teraz wszystko zależy od tego, który z tych poziomów pęknie. Natomiast tak jak mówię, musimy podtrzymać higher low, aby kontynuować dalsze wzrosty, ponieważ od dłuższego czasu tworzymy strukturę spadkową. I teraz możemy być bullish, możemy być bearish, natomiast struktura na wykresie powie nam wszystko i w tym momencie musimy obserwować ją po prostu bardzo, bardzo dokładnie, a niestety w tym momencie jesteśmy w strukturze spadkowej. Dla, nie, dla większości osób mogą być duże emocje na rynku, natomiast tak jak mówię, wykres oraz świeczki powiedzą nam dokładnie wszystko, gdzie się znajdujemy. W tym momencie jest to tendencja lekko spadkowa. Na wyższych timeframe'ach oczywiście mamy wzrostową, natomiast jeden czterogodzinowy jest lekko spadkowy, także to mnie niestety martwi. Jeżeli te poziomy zostaną przebite, będziemy mogli kontynuować dalsze wzrosty do prawdopodobnie nawet all time high. Także październik nadal jest we wczesnej fazie, możemy spodziewać się dużych wzrostów.
Więc to by było na tyle, moi drodzy. Chciałbym przypomnieć tylko, że rejestrując się z linku afiliacyjnego na giełdzie BingX, który znajdziecie poniżej, otrzymujecie dostęp do kanału V I P na Telegramie, więc to jest jeszcze dodatkowa zachęta dla Was. Więc jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. Szybki update z mojej strony, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, standardowo zostawcie komentarze, pytania, wszelkiego rodzaju tematy, jakie chcecie w komentarzach możecie zadać pytania i zapraszam Was do obserwacji również mojego profilu na Instagramie oraz Twitterze, na którym dzielę się również tutaj e, zdjęciami, różnymi relacjami, również tutaj z Indonezji, gdzie aktualnie się znajduję. Także tutaj mały off-topic, więc to było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia.